Nie wiem, czy wiecie, ale nagranie odcinka o definicji enduro jest tak trudne, że zajmuje nam to już ile czasu?
Trzeci miesiąc.
Trzeci miesiąc. Także leci czołóweczka i zapraszam do oglądania. Doskonałą okazją do rozmów na temat tej dyscypliny jest fakt, iż w tym roku będziemy mieli Puchar Świata, pierwszy Puchar Świata na terenie Polski w kolarstwie górskim, właśnie w tej dyscyplinie, w dyscyplinie Enduro MTB oraz w zjeździe. Myślę, że gdzieś tutaj Wam wrzucę datę i w ogóle rozpiskę całego Pucharu Świata Enduro. Oczywiście serdecznie zapraszam do kibicowania, szczególnie na naszej edycji, która będzie się rozgrywać w Bielsku Białej. Na przestrzeni ostatnich 5 lat bardzo dużo działo się w tym sporcie i z racji tego wydaje mi się, że też wyklarowały się takie pewne cechy charakterystyczne dla tej dyscypliny sportowej, które niejako pomagają nam określić, czym właśnie jest to nasze Enduro MTB, a przynajmniej co ono aktualnie obejmuje. Wiele osób termin enduro może kojarzyć z motosportem i przyznam szczerze, że w moim przypadku też tak na początku było. No i pewnie moglibyśmy znaleźć tutaj jakieś wspólne aspekty, jak choćby trudność techniczna tras, czy rodzaj pokonywanych przeszkód, no ale nie oszukujmy się, rower to rower. Jeśli chodzi o Enduro MTB, to obecnie wymieniłabym tu takie trzy płaszczyzny, na których to nasze enduro funkcjonuje. Enduro jako eksploracja, enduro jako racing, czyli zawody i trzeci punkt taki z przymrużeniem oka, bike parkowe enduro. Zanim sobie rozwiniemy te trzy punkty, to grzechem byłoby nie wspomnieć o tym, jak to wygląda z punktu historii. Bo też ciężko określić, gdzie konkretnie ten styl enduro i to podejście do uprawiania kolarstwa górskiego ma swój początek. Natomiast z całą pewnością wiemy, gdzie w ogóle nasze kolarstwo górskie ma swoje korzenie. Oczywiście mowa tutaj o terenach Kalifornii i takich <clears throat> postaciach jak Gary Fisher, Joe Breeze czy Tom Ritchey. To były czasy, w których miało się jeden rower do wszystkiego i na tym sprzęcie startowało się w zawodach cross country, jak i DH, a potem przyszły czasy specjalizacji. W opisie filmu znajdziecie linki do ciekawych artykułów, gdzie będziecie mogli poszerzyć swoją wiedzę w tym temacie.
Come on, let me show you where. Come on, let me show you where it's at.
The name of the place, I Like It Like That. They got a little place across the track. The name of the place is I Like It Like That. Now you take Sally and I'll take Sue, and we're gonna rock away all our blues. Come on. Come on, let me show you where it's at. Come on.
Jako pierwsze pod lupę weźmiemy sobie enduro eksplorację, czyli dla wielu hasło klucz. Jazda w samotności lub wesołej paczce, przemierzanie gór szlakami, podjazd na szczyt i szukanie zjazdu, który dostarczy nam najwięcej satysfakcji. Dla niektórych to jedyna słuszna forma enduro. Z mojego punktu widzenia to właśnie zawody przyczyniły się do popularyzacji tego stylu w kolarstwie górskim. Jednym z najbardziej znanych cykli na świecie jest Enduro World Series, czyli obecnie Puchar Świata Enduro. No a ja osobiście też poznałam enduro dzięki zawodom organizowanym w Polsce przez Grzegorza Miedzińskiego, czyli Enduro MTB Series, a nieco bardziej doświadczeni rajderzy na pewno pamiętają czasy, kiedy to popularyzacją tego sportu w Polsce zajmowała się ekipa EMTB. To, na czym polegają zawody enduro, wytłumaczymy sobie w dalszej części filmu. Enduro bike parkowe. Dlaczego pokusiłam się o stworzenie właśnie takiej kategorii? W ostatnich latach w Polsce powstaje bardzo dużo ośrodków poświęconych grawitacyjnym odmianom kolarstwa górskiego. I tutaj też z tej racji chciałabym zwrócić uwagę na to, w jakim charakterze budowane są trasy. Te trasy, które spotykamy w takich bike parkach, no nie tylko są trasami zjazdowymi czy freeride'owymi, ale często właśnie też budowane są bardziej w stylu enduro. Co mam na myśli, mówiąc enduro? No często mam wrażenie, że budowniczy kładą tutaj nacisk na to, żeby te trasy były po pierwsze jak najdłuższe, a po drugie jak najbardziej kręte i naturalne i obfitowały w różne techniczne przeszkody. Wspomnieliśmy już sobie o bike parkach, ale pod hasłem infrastruktura rowerowa możemy znaleźć znacznie więcej, bo coraz większą popularnością cieszą się centra ścieżek czy single tracki.
W takich zorganizowanych miejscówkach fajne jest to, że mamy podział tras ze względu na stopień ich trudności. Zazwyczaj trasy zielone i niebieskie są trasami najłatwiejszymi, trasy czerwone nieco trudniejsze, często mocno naturalne, już z przeszkodami w postaci kamieni, korzeni i trasy czarne, trasy albo bardzo mocno naturalne i strome, albo mocno hopeczkowate, czyli skocznościowe. Z mojego własnego doświadczenia mogę powiedzieć, że nie zawsze należy ufać kolorom tras na mapkach, bo niebieski nie zawsze jest równy kolorowi niebieskiemu, a czerwony czerwonemu, bądź czarny czarnemu. Możemy się nieco zaskoczyć, różnie to bywa, także trzeba mieć to na uwadze. Jeśli poszukujesz miejscówki na pierwszy raz, to serdecznie mogę polecić województwo świętokrzyskie i jeleniowskie ścieżki. Tam znajdziecie infrastrukturę dla osób, które zdecydowanie chciałyby rozpocząć swoją przygodę z kolarstwem górskim i zobaczyć, na czym polega ta jazda ścieżkowa, jazda w stylu enduro. Przygodę z kolarstwem górskim warto też rozpocząć od nauki z instruktorem. Tak właśnie, jeżeli idziemy na narty i próbujemy nauczyć się jeździć na nartach, to zazwyczaj na pierwszy raz wybieramy lekcję z instruktorem. Tak samo możemy postąpić w przypadku chęci nauczenia się jazdy na rowerze w nieco bardziej wymagającym terenie. Także zapraszam na szkolenia. Tutaj autoreklama. Z mojego punktu widzenia najprościej powinno być wytłumaczyć, na czym polegają zawody enduro. Chociaż to się jeszcze okaże.
A więc zawody polegają na przejechaniu kilku odcinków specjalnych, tak zwanych OS-ów czy odcinków pomiarowych, na których właśnie mierzony jest czas przejazdu. Odcinki te są i muszą być odcinkami zdecydowanie zjazdowymi, z ewentualnymi wypłaszczeniami czy też krótkimi podjazdami. Ma być oczywiście trudno pod względem techniki, czyli trasa ma obfitować w różnego typu naturalne przeszkody, kamienie, korzenie, ciasne zakręty, stromizny i może jakieś małe skoki, ale też trasa przede wszystkim ma sprawdzać predyspozycje wydolnościowe czy też wytrzymałościowe zawodnika, czyli powinna być po prostu jak najdłuższa.
Jest i sztajfa.
Podjazd! Dajesz mocno!
Dawaj, dawaj, jedziemy, jedziemy!
Dawaj, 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 dawaj! Biegniemy za tobą!
Chodzi o to, żeby taki odcinek przejechać jak najszybciej, a suma czasów z poszczególnych odcinków decyduje o wyniku końcowym zawodnika. Na wynik może mieć też wpływ niestosowanie się do regulaminu zawodów, na przykład nieprzestrzeganie obostrzeń co do ubioru albo spóźnienie się na start danego odcinka. Co ciekawe, tutaj na przykład na zawodach Pucharu Świata zawodnik ma wyznaczony czas startu z danego odcinka z bramki startowej co do sekundy. Czyli jeśli ja będę mieć zapisane, że mam start odcinka drugiego o godzinie 10:30 sekund 30, to dokładnie o tej godzinie muszę dać pierwsze depnięcie w korby.
Format przeprowadzania zawodów enduro może nieco się różnić między poszczególnymi krajami. No na przykład w Czechach mamy na ukończenie wyścigu 5 godzin. Jest taki zapis w regulaminie. Czyli nie ma zawodnik dokładnie wyznaczonej godziny startu z danego odcinka, tylko w momencie, kiedy wystartuje z miasteczka zawodów, ma na przejechanie wszystkich odcinków 5 godzin. Czy zawodnik enduro może korzystać z wyciągu? No to zależy. To zależy najczęściej od <clears throat> założeń danego wyścigu. Jeśli zawody są rozgrywane w miejscówce, gdzie mamy dostęp do wyciągu, to zazwyczaj organizator daje możliwość wjazdu na przykład na jeden czy dwa odcinki z pomocą wyciągu, natomiast na kolejne dwa zazwyczaj trzeba wypedałować o własnych siłach. Czasami też zawody organizowane są w miejscówkach bez wyciągu. Tutaj zawodnikom w dojeździe na start może pomóc tarpan, jeśli oczywiście jest taki zapis, jest takie dopuszczenie przez organizatora, albo całe zawody są tak zorganizowane, żeby czasowo zawodnik zmieścił się z przejechaniem wszystkich odcinków, używając tylko i wyłącznie siły własnych mięśni. Co jeszcze może charakteryzować styl jazdy enduro? No, myślę, że warto byłoby tu wspomnieć o dwóch rzeczach, a mianowicie o sprzęcie i o ubiorze. Mówiąc sprzęt, mam na myśli oczywiście rower. Poszukiwanie roweru, który umożliwi nam swobodne podjeżdżanie i nie będzie ograniczeniem w trakcie zjazdu, a wręcz przeciwnie, otworzy nam szeroko oczy i umysł na więcej, zaowocowało stworzeniem rowerów dedykowanych do enduro. I tak możemy sobie powiedzieć, że rower do enduro to przede wszystkim rower full suspension ze skokiem oscylującym między 150 a 180 milimetrów. Mililitrów chciałam powiedzieć. <laughs> Więcej skoku mają zjazdówki, mniej rowery, które branża wsadziła w kategorię all mountain lub trail. W tym wszystkim pozostaje jeszcze kwestia rowerów elektrycznych. No ja uważam, że jest to super sprawa, bo elektryki pozwalają nam po prostu na więcej, na dłużej, pozwalają na eksplorację takich terenów, do których niekoniecznie moglibyśmy dotrzeć o własnych siłach. Więc jest to też super opcja dla osób, które cieszą się nieco niższym poziomem wytrenowania. I przede wszystkim powinniśmy pamiętać, że jazda rowerem górskim w terenie nie należy do najłatwiejszych, także warto mierzyć siły na zamiary i nie zapominać o tym, co powinno znajdować się na naszej głowie.
Czyli kask powinien być niezbędną częścią naszej garderoby. Ubiór. Myślę, że tu także zaistniały pewne punkty charakterystyczne, chociaż myślę, że dla osoby, która nie siedzi stricte w dyscyplinach MTB, no ciężko może być rozróżnić zawodnika czy osobę ubraną w stylu bardziej zjazdowym czy enduro. Jeśli chodzi o takie punkty charakterystyczne ubioru, to mnie kojarzą się tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, lekka forma kasku full face, albo jest to kask z odpinaną szczęką. Po drugie, shorty. Chociaż kiedyś shorty były stosowane przede wszystkim przez zawodników zjazdowych, to dzisiaj możemy zobaczyć, że jednak shorty są bardziej charakterystyczne dla dyscypliny enduro, a w zjeździe królują długie spodnie. A więc jak widzicie, wytłumaczenie, na czym polega to całe enduro, zdecydowanie nie należy do najłatwiejszych zadań, <clears throat> ale mam nadzieję, że chociaż troszeczkę udało się przybliżyć, co kryje się pod tym pojęciem.
I z tego miejsca, czyli z przepięknego lasu, chciałabym podziękować wszystkim moim patronom, którzy wspierają mnie w mojej drodze do osiągnięcia wyznaczonych na ten sezon celów. Dziękuję.
Tyry, tyry, ty, ty. Tak to leciało? <laughs>